Profesor! Swoje, Piotrek, robisz, swoje.
Dobre!
Targaj, Targaj.
Rób swoje!
Wraca
Swoje!
Strzelaj. Dobrze.
Uważaj na to, nie wiąż się, nie wiąż się.
Spokojnie, Piotrek.
Pamiętaj, co masz robić. Pamiętaj, co masz robić. Złap go za łeb. Kamil, swoje! Nie zapominaj o tym.
Minuta minęła.
Dobre, dobre. Nie graj w jego grę. Rób swoje. Gruby, swoje, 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 nie czekaj na niego. Musisz to pierwszy tak. Musisz pierwszy. Wiem, że on...
Wymęcz go!
Nie daj się wiązać!
Piotrek, tak!
Nie daj się wiązać.
Cześć, kochanie. Co jest? Wszystko ok?
Gruby, walcz swoją grę.
Co? Zajebiście. No to zajebiście, to pięknie. Coś chciałem powiedzieć. Ninja wygrał. Zajebiście i teraz Kamil walczy, właśnie go nagrywam, ale nie wiem, czy mi starczy kamery. Ale zajebiście, zajebiście. No kurde, super.
Kamil, jedziesz, jedziesz.
Sebastian ci pomógł? Nie.
Gruby, nie plącz!
Co?
Ej, profesor, daj mu wejść! Daj mu wejść!
Aha, a jak będzie z tym, z przyjeżdżaniem? Dobra, dobra, no buziaki, pa.
Minuta!
Dobre, strasz go! Gruby, swoją grę! Swoje, swoje, swoje.
Gruby!
Uważaj z nogami!
Zaraz oni tu przylecą i ci głowę złamią.
Pamiętaj o nogach!
Gruby, jedziesz! Dobre!
Wejdź w kontakt. Daj mu zejść, daj mu zejść, profesor.
Piotrek, nie skocz!
Profesor, daj mu zejść. Bo będzie do końca łaził, daj mu zejść.
Nie skocz, Piotrek.
Gruby, usiądź na dupie, póki nie ma ujemnych punktów.
Punkty! Piotrek, już to punkty, spokojnie.
Między innymi dlatego Ninja wygrał.
Uważaj teraz! Uważaj na wjazdy teraz, rób swoje! Rób swoje, nie czekaj!
To Tak.
Daj mu zejść, profesor! Daj mu zejść!
Tak jest, nic nie ma.
Do punktu.
Gruby,
Szukała mnie!
Rób swoje! Tak. Nic nie ma! Nic nie ma!
Daleko nogami, pilnuj nóg.
Gruby kurwa do żółwia!
Dawaj, profesor! Biodra na bok! Biodra na bok! Biodra na bok!
Spychaj go, spychaj go! Spychaj, wiesz co robisz!
Dawaj, trzymaj go! Trzymaj!
Gruby, dawaj!
Jakie wstawaj? Nie można wstawać, jak go przewróci! Tak, jak nie można?
Dawaj, dawaj!
Dawaj!
Trzymaj go i tak!
Dobra, tak! Na szczękę!
Dobre? Nie dawaj mu wstać!
Nie, dlaczego wstajesz, debilu, no! Au!
Siedź na dupie, jak się już obali.
O kurwa, ale mnie zabolało.
Rób swoje!
Trzeba wiedzieć, co się robi.
Rób swoje teraz!
Nie bądź... Piotrek,
Kamil, dawaj! Tak jest! Zostań żółwiu!
Idziesz do niego, no! Co ty robisz, no?
Nie czekaj, aż on wstanie, idź do niego!
No co się dzieje? Co się dzieje?
No przestań.
Dobra, jedziesz, Kamil.
Gruby, nie czekaj na niego!
Nie czekaj, przegrywa.
Co się stało?
Poczekaj na kontakt i rób swoje! Rób swoje!
Odejdź, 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 odejdź! Dawaj, trzymaj go! Trzymaj go! Zachodź za plecy! Zachodź, ręka pod pachę! Ręka pod
Ruchy, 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 no!
Ręka pod pachę, dawaj!
Nie puszczaj go na górę teraz.
Dawaj, pięknie, dawaj!
Dawaj, nie wstawaj, nie wstawaj!
Nie wstawaj, nie wstawaj!
Idź do niego! Cały
Szybciej!
Cały czas do niego idź!
Podejdź, podejdź do niego!
Tak! Dawaj, dawaj, nie wstawaj! Nie wstawaj!
Podchodź do niego cały czas! Cały czas kontakt! Cały czas podchodź! Niech ucieka! Niech ucieka! Podchodź!
Kontakt, dawaj, kontakt! Dawaj, walcz! Walcz!
Dalej, tak!
Walcz, walcz!
Czepiaj nogi! Czepiaj nogi! Dobrze!
Podchodź!
Czepiaj nogi, idź do niego!
Idź do niego ruchy, no!
Idź do niego!
Minuta!
Cały czas kontakt! Podchodź pod niego!
Dawaj, Kamil, podchodź!
Podchodź pod niego! Tak!
Dobrze!
Co się dzieje?
Dawaj, dawaj!
Podchodź!
Ciągnij go!
Co się stało?
Idź do niego! Idź do niego! Nie czekaj!
Przeprowadzę!
Dawaj, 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 kontakt! Kontakt!
Coś!
Jest, jest! Nie, nie walczy w ogóle, dawaj, walcz!
Walcz, Kamil!
Walcz, podchodź do niego! Walcz! Walcz! Walcz, walcz!
2, 3, 4, 5,
Idź do niego! Wejdź pod niego! Wejdź pod niego teraz! Masz ostatnią szansę!